Jest takie powiedzenie: koń jaki jest, każdy widzi. To jest moja ulubiona, jedna z wielu ulubionych torebka. Wszystko ma jak trzeba, kieszenie, jest w ogóle firmówka, o, jest takie chusteczki do nosa, kocie, kocie, weź. I od czasu do czasu, kiedy smutno, szaro, pada deszcz albo jest jakoś tak mało ciekawie, zabieram swojego konia jako torebkę i idę na zakupy. I powiem wam, że nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktoś mnie na ulicy nie zaczepił, nie zapytał o tego konia, od dzieci poprzez starsze osoby. Najfajniejsze było, jak szła za mną taka dziewczynka, może 12-, 13-letnia. Zapomniałam dodać, że wtedy miałam na sobie płaszcz z takim dużym okiem na plecach. I wiecie, to nie jest szpan, tylko chodzi o to, żeby mnie kierowcy widzieli i nie przejechali. Wow, o właśnie, to jest płaszcz, wow. I ona szła w pewnej odległości za mną, ale potem w pewnym momencie do mnie podeszła i mówi: „Proszę panią, pani jest tak fantastycznie ubrana i pani ma tego konia”. I zapytała mnie ona, czy to jest koń, czy konica. I ja w tym momencie po prostu nie mogłam się bezczelnie śmiać, ale strasznie mi się to słowo spodobało, konica. I mówię jej: „Oczywiście, że konica, bo popatrz, ona tu nic nie ma”. No to dziewczynka mnie dalej pyta: „A jak ta konica ma na imię?” A ja jeszcze mojej torebce imienia nie dałam, ale dziewczynka mnie do tego zainspirowała i tak konica otrzymała imię Fred, a właściwie Fredka. Fredka, no bo jak konica, to Fredka. Często mi się zdarza, że na przykład jakieś dziecko idzie z tatusiem i mówi: „Patrz, patrz, ta pani ma konia”. No więc ja się obracam i mówię: „To jest konica”. Zdarzało mi się, że kiedyś poproszono mnie do Polskiego Radia na taki program kulinarny i ja przyszłam z tą torebką, więc po prostu nie mogli dojść do sedna tego programu kulinarnego, bo się tak uchachali właśnie z tej torebki. A cóż to za firma? Bo to jest torebka firmowa. Otóż to jest firma polska. Ja ją kupiłam ze strony internetowej tej firmy. Firma się nazywa SyStyle i wiem, że oni wypuścili trzy modele tego konia.
Jeden był w moich rękach, tylko że ja jestem niska, a to była torba tej wielkości, popielata, i dostała ją w prezencie moja koleżanka pielęgniarka. Natomiast trzeci model był jeszcze większy, to była taka duża torba podróżna, żółta. No i byłam w trakcie kupowania, ale przyszło mi do głowy, żeby zapytać, jakie są wymiary tej torby. No i całe szczęście, bo chyba bym się tam ja zmieściła i mnie by noszono, ale uwielbiam tę torebkę. Uważam, że jest taka superowa, że naprawdę jutro idziesz ze mną do pracy, konico.